Dzień dobry, nazywam się Maciej Musioł, jestem absolwentem Raciborskiego Mechanika. Szkołę tą ukończyłem już prawie dwadzieścia lat temu. Był to kierunek elektryczna i elektroniczna automatyka przemysłowa. W szkole nabyłem dużo umiejętności zarówno praktycznych, jak i teoretycznych, które pozwalają mi teraz prowadzić własną działalność, mianowicie firmę Ostrug kropka net, która dostarcza internet na terenie całego powiatu raciborskiego. Dalej współpracujemy chętnie ze szkołą Mechanik, przyjmujemy do siebie praktykantów, którym staramy przekazać się wiedzą, wiedzę z naszej firmy, tak żeby mogli też w przyszłości kontynuować pracę w swoich zawodach. Absolwentom raciborskich podstawówek, którzy interesują się elektryką, elektroniką, informatyką, z całego serca polecam właśnie tą szkołę, Raciborski Mechanik.